Dawno, dawno temu była grupka czterech chłopaków, która miała plany na y, wielkie rzeczy. Chcieli zostać sławnymi influencerami już od młodego wieku, nagrywali, ale ich największym marzeniem było założenie drużyny piłkarskiej. Co później się wydarzyło? Tak, moi kochani widzowie, ja, Lord Janek, założyłem amatorski klub orlikowy na Orliku do grania, A K S Wilki Orlika Nowy Dwór Mazowiecki. No i zaraz wam się wyświetli jego herb. Przechodzimy do pierwszego spotkania klubowego.
Po ciemku Brexity. Ale to był prime.
Yy, siemano widzowie, dzisiaj spotkaliśmy się tutaj z Fabianem i z Frankiem po to, że mamy plan założyć nasz własny taki amatorski klub.
Bramkę. Ilu, ilu jest w pierwszym składzie?
Szóstki, gramy w szóstki.
Szóstki.
Wszystko debilu.
A, to chill.
E, no i e, mamy plan założyć klub A K S Wilki Orlika. No i będziemy wam nagrywać vlogi z naszych meczów, jeśli w ogóle ten klub się uda, bo on może się nie udać. I raczej się nie uda, ale jesteśmy perspektywiczni.
Nie mów tak nawet.
No i...
Janek, Piotrek, Fabian. Kto No co ty robisz?
Patrz się w kamerę!
I chcesz mieć numer na koszulce i Franek.
sześćdziesiąt dziewięć.
A ja jedenaście, tak jak Neymar Prime.
Fabian, a weź, powiedz nam czemu sześćdziesiąt dziewięć?
Um, a muszę to mówić?
Właśnie Fabian to jest troszkę upokarzające.
Yy...
Na pierwszy mecz będziemy jechać tam z tymi bombkami. To przecież, to przecież panowie, my nie mamy składu, bo jeden nasz zawodnik wraca, dopiero będzie w lutym. Drugi jeszcze jest nie ten, niedogadani.
To czekaj, raz, dwa, trzy, czwórek, cztery, jeszcze dwóch potrzebujemy. To jest nasza czwórka. To my bez zmian będziemy grali, szczerze jesteśmy zgubieni.
No, dziewięćdziesiąt minut z Fabianem bez...
Nie śmiejcie się! Ja no macie podnieść.
Nie, ale nie, puszczaj!
Malcolm?
A dobra.
No właśnie, a on manipuluje.
A on nic nie ma.
No, on, a pamiętasz, pamiętasz tutaj, jak wracaliśmy od Janka z Żabce, kupiłem ci tego loda gęgarka?
Zamknij mordę. Sklej.
Nie oddali za niego hajsu. Ja?
Ja mam czarne.
Cash ma asystę.
Też fajne.
Ale z kim?
Z yy, Aston Villa Nottingham trzy jeden dla Aston Villa, Cash asysta, McGinn dwie bramki.
A słyszeliście, że tego Mareskę?
O, łama skleił, zostaw moją nogę!
Pamiętacie, że Mareskę zwolnili z Chelsea?
Franek!
Kto to ma reskę?
No Chelsea...
Zgadnij, co tu jest.
Chelsea zwolniło szóstego trenera podczas trzech lat.
O!
Mogę go pobić?
Fabian, bądźmy.
Kurna no.
Fabian, Fabian, Fabian na tym kanale, Fabian na tym kanale nie stosujemy przemocy.
No nie chcę się zamknąć. Zamknij się. Stosujemy.
Widzicie, widzę, jaki on jest. Nawet szczeka.
A ja udawałem ciebie.
Dobra, swoje rzeczy czytajcie.
Szmat.
Czekaj, kapitan y, Janek.
Ale od opozycji zaczynamy.
No już wszystko napisałem, gdzie jesteś. A drugi kapitan to będzie Piotrek.
Co po mnie powtarzasz?
A patrz, co ja napisałem.
A, Janek napisał, dobra, nieważne.
Co mam dwubiegunowość, nie?
Ej, pan jak ja to skreśliłem. <laughs> Nie no, nie skreśliłem. Kapitan Janek. Drugi kapitan Fabian. Wymiar na koszulkę X X L. Numer na koszulce jedenaście. Ta...
X X L debil. No.
A dokładniej M K. Taktyka, autobus i laga.
Obrona, kapitan Franek, drugi kapitan Piotrek. Wymiary na koszulkę M łamane na sto sześćdziesiąt siedem.
Six.
Numer na, numer na koszulce sześćdziesiąt dziewięć.
Seven.
Taktyka pressing.
Ja nie napisałem ciebie w podstawowym składzie.
Napisałeś mnie jako grubas. A nie, matka.
Nieprawda. No i widzicie?
Z kim będziemy grali pierwszy mecz?
F C Bombki.
Gdzie?
Na Bielanach w Warszawie.
W Warszawie! <laughs>
Przegramy?
Nie.
Nie!
Ile będzie, Fabian?
Wygramy. Niech pomyślę.
Grałem dziewięćdziesiąt minut.
Zamknij mordę. trzy zero dla...
Tylko?
Tak.
A tak, bo ty na obronie żadnej bramki nie wpuścisz. No co? No o co ci chodzi? No to był komplement. To w ogóle nie był sarkazm.
A no w sumie.
No co? Z ciebie jest.
<laughs> Ale pocisk.
To nie możesz się na pewno.
<laughs> Ty autyzm.
Nie, nie mam autyzmu, ale też mam chorobę na A. Masz dwa...
Tak?
No.
Czy po tych, po tym, po tych karmelkach będziesz miał formę na meczu?
Nie wiem, to jest mój pierwszy, Fabian zjadł ich już.
Ja zjadłem trzy.
Ta, na pewno, chyba razy dziesięć.
No. Kurwa.
A pamiętasz, jak ci wybombiłem jeden cios i ci krew z nosa leciała.
Zamknij mordę. No bo jak z łukieta mi zawaliłeś w nos, ja mam słaby nos, to się nie dziwię, że mi krew leciała.
Masz słaby nos.
No mam słaby nos.
Coś powiedział, nie?
Santiago Bernabeu Prime.
Fabian, odstawisz się teraz na miejsce.
A ja to co Santiago powie.
A ja wiedziałem, że ty to powiesz.
Oczywiście my będziemy, oczywiście my kultywujemy e, piękne taktyki i piękną grę w futbol. Wcale nie kaleczymy tej gry.
Nieprawda.
Mieliśmy w swoją planszówkę zagrać.
Jaką planszówkę?
No to gra.
Jaką?
Fabian?
Będę grał w grę o, na, o nazwie C S G O.
Wiedziałem! Nie, no kurde, mema zepsuł, miał być Tomb Raider.
Będę grał w grę o nazwie Tomb Raider.
Będę grał w grę. Tomb Raider.
I będziemy trenować, będziemy, zagramy mecze o każdej porze, w każdym, na każdym
Nie!
Wie pani, jaki głos wydaje pterodaktyl?
boisku. Pani?
Trzeba na pewno go lubić. Trzeba na pewno nie lubić.
Jak ja mam się popisywać, jak kamera nie była włączona, debilu?
<laughs> Jak ja się popisujesz, jak kamera nie była włączona. Czyli przed kamerą się popisujesz.
Nie.
A nie trochę.
No nie.
Będziemy robić wam relacje z różnych treningów czy meczów i innych rzeczy.
Bo na pewno się odbędą.
Mój ludzik tańczy.
Tak, no na pewno.
Tun, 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 tun.
Tym bardziej treningi.
Nie, no mecze się odbędą. Treningi, szczerze.
No tak, treningi.
A Franek, możesz zamknąć,
Wolno, ale to jest do mnie problem.
bo mnie denerwujesz.
Jest mi z tym niedobrze.
Fajnie, o cześć płotek.
Brat ma dwubiegunowość.
Będzie fajny materiał.
Patrzcie, jaką mamy fajną kartę.
Zamknij mordę.
<laughs> Czekaj.
Daj, Franek.
No debil.
No, Awe.
Pasalto.
Patrz, tu są cebuliony, to jest zestaw jedzenie.
dwadzieścia alkoholi, dwadzieścia kiełbas, dwadzieścia burgerów.
Zestaw pod...